Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody. Razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi. Razem z Adiboo w podróż pełną wrażeń. Razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak. Wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody. Razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi. Razem z Adiboo.
Adibu. Misja Ziemia.
Razem z Adiboo.
Teleportacja! Jak rosną drzewa?
O, moje drzewko!
Co jest, Robitoku?
O, młody dąb, który daliście mi na urodziny, nie przyjął się w glebie Celesty. Och, był taki piękny.
O nie, Bert!
Och, nic nie szkodzi, Adibu. Patrz, drzewko było martwe, zanim je złamał.
Dlatego jest całkiem suche?
Tak, z pewnością nie miało dość wilgoci potrzebnej do wzrostu.
Jak rosną drzewa, Robitoku?
Proponuję udać się na ziemię, to wam pokażę.
Świetnie! Przywieziemy drugi młody dąb dla Robitoka.
Dobry pomysł!
Ten las jest ogromny, Robitoku.
Musi tu rosnąć wiele różnych gatunków drzew.
Na pewno znajdziemy to, czego szukamy.
Wyląduj w jakimś dogodnym miejscu, Adibu. Nie rozumiem, gdzie się schowały. Powinny tu być. O. Jest. Jest, proszę, Adilio.
Co to jest?
To jest żołądź, owoc dębu. Zawiera nasionko. Drzewo przechodzi różne etapy, zanim osiągnie wiek dojrzały. Wszystko zaczyna się od nasionka w żołędziu. Po zasadzeniu wypuszcza kiełek. Potem kiełek staje się siewką, młodym drzewkiem, aż wreszcie po wielu latach dorosłym dębem.
Takim jak ten?
Ale jak z takiego małego żołędzia wyrasta takie wielkie drzewo?
Dzięki korzeniom. To one czerpią z ziemi wodę i pożywienie potrzebne drzewu do życia.
Bert, drzewa nie jedzą tak jak my.
Prawda! Drzewa czerpią wodę i różne składniki organiczne i mineralne oraz pierwiastki śladowe jak żelazo, mangan i miedź.
Myślałam, że korzenie są po to, by drzewo stało prosto.
To nie wszystko. Korzenie starego drzewa rozciągają się na wiele metrów i są grube jak gałąź.
To przyjrzyjmy się im z bliska.
Dobry pomysł.
Nie chcesz lecieć z nami, Bert? To zbierz żołędzie, by je wsadzić na Celeście. Świetnie! Robitok bardzo się ucieszy.
Makrominiaturyzacja!
O! Rety!
Jesteśmy wewnątrz korzenia dębu.
Robitoku, co to było?
Miedź, pierwiastek śladowy, którym żywi się drzewo.
Uważaj! Jeszcze jeden leci za nami.
Trudno lawirować między tymi przeszkodami. Jest ich coraz więcej, patrz!
Jak mówiłem, korzenie pobierają wodę i wszystkie pierwiastki, których drzewo potrzebuje.
Coś w nas uderzyło, silniki nie reagują.
Nie możemy tu stać, zróbcie coś.
Nie martw się, pójdę sprawdzić. Jeden obrót i naprawione. Ha!
Robitoku!
Ratunku!
Odpaliłem! Silnik pracuje!
Robitoku, możesz puścić. Złapiemy cię mechanicznym ramieniem.
O, dzięki, dobrze, że byliście.
Robitoku!
Ratunku! Adilio, Adibu, przypłyńcie tu! Mam cię? Bardziej w tę stronę!
Robitok zmierza w stronę gałęzi.
Szybko, Adibu, musimy go uratować.
Adibu, Adilio, przypłyńcie po mnie!
Czekaj! Wpływamy do liścia, doganiamy cię! O, nie złapałem go, rety.
Płynie szybciej od nas.
Przyspieszę.
Oddala się.
O nie, rety, o rety, o rety, nie!
Mam go! W porządku, mam wszystkie części.
Głowa!
O, dziękuję.
Wracajmy do Berta. Pewnie się zastanawia, co robimy.
Dobry pomysł.
Robitoku, nie sądziłem, że przez drzewa stracisz głowę.
<laughs>
<laughs> Witaj, Bert.
Witaj, Bert.
Jesteśmy. O, zebrałeś wszystkie żołędzie w lesie?
Wystarczy kilka, by zastąpić twoje drzewko.
O, jesteś kochany. Pamiętałeś o moim ogrodzie. Nie martw się, Bert. Wezmę sobie tylko kilka.
Zostanie dość, by zaspokoić twój ogromny głód. Na Celestę!
Zajmujesz się ogrodnictwem?
Tak, Bert jest moim asystentem. Pomaga mi sadzić dęby.
Jasne. Dzięki temu będzie miał więcej żołędzi.
No, wiecie już, jak rosną drzewa, tak?
Oczywiście, trzeba wsadzić nasionko do ziemi i dobrze podlać.
Korzonek pobiera z ziemi wodę i składniki odżywcze, by drzewko rosło.
Nasionko staje się siewką, a potem dużym drzewem.
Drzewem!
Pa,
Pa,
Pa, pa!
pa!
pa! No.
Wersja polska Studio Publishing.